Hej, witajcie. Mógłbym mówić coś na temat Sali Samobójców, ale nie ma po co, dlatego że mówiłem już przez 2 godziny z kolegą. Nagraliśmy taki komentarz. Na stronie Demland Info znajdziecie tak zwany komentarz do filmu. Pewnie część z was w ogóle nie wie, co to jest komentarz, bo się nigdy z nim nie mierzyła, dlatego że prawdopodobnie nigdy nie kupiła DVD w swoim życiu. Zdarza się, spoko, mi też trochę czasu zajęło, zanim się za to zabrałem. Widzicie, komentarz to jest nałożona ścieżka dźwiękowa, która nie jest ścieżką tego filmu. Innymi słowy, wrzucacie sobie na przykład, ten film akurat nie ma, ale powiedzmy, wrzucacie sobie płytę z Salą Samobójców i puszczacie sobie ścieżkę dźwiękową twórcy i twórca, jak widzicie te kadry kolejne, widzicie, co się dzieje w filmie, cały film leci i przez cały film koleś, który reżyserował film, czy czasami montażyści, czy inni ludzie patrzą na to i opowiadają o tym, o całym procesie twórczym i tak dalej. A poza takimi komentarzami są jeszcze komentarze widowni, co robiło już wiele osób przed nami, no ale myśmy z Bartkiem, bo tego, że to jest Bartek i ja, po prostu postanowiliśmy włączyć sobie film Sala Samobójców i obejrzeć go, gadając przy tym na temat tego filmu i na temat filmu i kompletnie na zupełnie losowe tematy, więc ogólnie myślę, że ciekawe słuchadło. Więc poniżej macie link do tego, tam macie też instrukcję, jak się z tym wszystkim zabrać. Nic trudnego, włączacie film, włączacie plik MP3 i tyle. I jazda. Wybaczcie, że dziś tak krótko, tworzenie Star Treków zajmuje trochę czasu, więc tak, jutro też nie ma codziennika, jutro będzie Star Trek, a potem wracają codzienniki już w miarę normalnej długości. Z innych ogłoszeń przypominam, że będę na Bałtyckim Festiwalu Komiksu w ostatnią sobotę czerwca. Co prawda nie uda mi się jeszcze mojego nowego projektu komiksowego wydać na czas, ale będzie dodruk Orła z nową okładką, więc tamże będzie tego premiera. No i wiadomo, będzie spotkanie, będzie można łapę uścisnąć i tak dalej, więc polecam, ale będę dostępny tylko w sobotę. I wiadomo, gdzie to będzie, to będzie w tej bibliotece na Wrzeszczu, zaraz, jak ona... O, jest. W bibliotece Manhattan. I zdaje się, że nawet wiem, o której mam spotkanie. Chwila. Mam godzinny panel w sobotę od 17. Więc Biblioteka Manhattan o 17, ale bądźcie wcześniej, bądźcie wpadnijcie na stoisko gdzieś po południu, bo po spotkaniu już nie będzie stoiska. Już sobie pójdę. No to do zobaczenia w środę i miłego Star Treka jutro.